Oj, jesteśmy w naszej przystani w Rynie, Mazury. Ale słuchajcie, piękny poranek, piękne słońce, wspaniała pogoda na robotę. Także ahoj! Proszę bardzo, nasze Antile. Raz, dwa, trzy i Solina, która idzie teraz do podniesienia na dźwig, ponieważ ma awarię miecza. Musimy sprawdzić, co tam się dzieje. Na jachcie, który był w remoncie, został całkowicie przygotowany do sezonu żeglarskiego. Po zwodowaniu tutaj na Mazurach okazało się, że, że miecz nie działa. Umówiłem już dźwig, ale jest duża robota, bo trzeba położyć maszt. Dźwig musi podnieść jacht, postawić na kobyłkach. Później tę całą procedurę trzeba w drugą stronę zrobić. No i oczywiście usunąć awarię, więc mam nadzieję, że spróbujemy dostać się na razie od góry. Rozbierzemy ten stół i skrzynię mieczową i jacht wróci na wodę, bo no teraz już nie ma czasu na przestoje i na jakieś problemy, które się ciągną tygodniami. No i mamy wnętrze, widzimy miecz. Miecz wygląda całkiem ok. Najprawdopodobniej ta lina jest już stara, jest dość gruba, więc może się w tych bloczkach klinować, więc wymienimy V na nowy i powinno to pomóc i powinien miecz chodzić. Bo widać, że tutaj nie ma żadnego problemu, miecz nie klinuje się w skrzyni mieczowej. Więc widzicie, takie jest żeglarstwo. Wypływacie, a my pracujemy, nie? Zakleimy, przykręcimy stół, jak gdyby nigdy nic, a jacht będzie pływał.
Przez jakiś czas na pewno.
No i super. No i super. pięćdziesiąt opon od traktorów, ciężarówek i innego ciężkiego sprzętu. Na tych oponach leżą jachty zimą, natomiast jachty poszły na wodę, pozostał po nich pole bitwy. I trzeba to wszystko gdzieś złożyć, żeby tak nie wyglądało, bo dzieciaki przyjadą i będzie trochę kibel. Darmowa siłownia, siłownie pozamykane. To to sama przyjemność. Taki mały, taki mały trening z rana. Kilka opon terenowych, ale, ale jest rozgrzewka. Wojtek, co masz na liście?
Ale dla ciebie?
Nie, dla mnie na dzisiaj.
Ja to tylko mam dla innych.
Teraz zrobimy test szczelności, tak? Zbyszek na górze wsadzi wąż w zawór i będziemy napełniać zbiornik wody wodą pitną i zobaczymy, czy coś nam nie wycieka tutaj pod pokładem, bo mm, zauważyliśmy dzisiaj rano kilka wiader wody, więc, więc trzeba sprawdzić, skąd ta woda się wzięła.
Wojtku, przepraszam, odkręciłbyś wodę tu na tym słupku?
No i zaraz się dowiemy. Czy jak tam woda się leje, to tu wylatuje.
Jeszcze się... Dobra. Proszę! Dobrze, woda ruszyła. Tutaj praca zbiorowa.
No, a tu jest zbiornik wody umieszczony pod koją dziobową i w nim siedzi woda pitna i zaraz zobaczymy, czy siedzi, czy wypływa na zewnątrz. To jest woda, zobacz.
Jest woda.
Tutaj otwór, który jest dokręcony na amen, ale jednak przepuszcza, czyli ta uszczelka musi coś krzywo. Jutro wypływają jachty, a jeszcze tyle do zrobienia. Pracuje nas sześciu. Sześciu ludzi, którzy od rana do wieczora pracują i cały czas po prostu niekończąca się lista rzeczy do zrobienia. I tak się zastanawiam, czy gdybyśmy nie robili nic, sytuacja była w zasadzie taka sama, bo i tak byłaby kolejka rzeczy do wykonania. Może to jest jakieś wyjście. Uff, nie wiem.
Takie mam kochane dzieci, że pamiętają o mamusi. I z tatusia pomocą zamawiamy kwiaty.
Na Dzień Matki będą kwiatki.
Na Dzień Matki będą kwiatki.
Challenge after challenge. I teraz mamy taką sytuację, że pod podłogą w jachcie znajduje się zęza. Oczywiście zbierają się wszystkie płyny, brudy, syfy. Pompa wybiera tylko do pewnego momentu, więc musimy raz na jakiś czas wybrać. Śmierdzi jak cholera. Jedziemy. Mamy odkurzacz całe szczęście, który wybiera wodę. No dobrze, na koniec naszej roboty trzeba to sfilmować, jak pięknie łódki stoją, nie? Zrobimy taki rejs wzdłuż dziobów naszych jachtów mazurskich i nagramy po kolei, co i jak stoi.
I tak to jest tutaj na Mazurach. Za każdym razem, kiedy przyjeżdżamy, śmiejemy się, że pożeglujemy, że tym razem uda nam się wcześniej skończyć. Oczywiście nigdy się nie udaje i zawsze wracamy po nocy do Warszawy.